Następne bardzo szybciutkie wideo, to będzie naprawdę szybkie. Chciałem pokazać coś. Mamy nasz tab Enemy, gdzie, jak pamiętamy, jest wszystko zrobione, wszystkie statki kosmiczne i tak dalej, co nam mogą zagrozić. Ok. Plus stacje, do których możemy warpować. Ok. Zrobiłem skan i co się okazało? Jak widzimy, mamy tutaj Mobile Tractor Unit i mamy tutaj Proctor, który jest w Procurerze, w statku kosmicznym, ok? Więc jak widzimy, to są statki, które nie są na grydzie tutaj, ale są blisko nas. I ich nie widzimy, enemy, a jak źle zrobiłem, to w General też ich nie widać, ok? Więc warto nawet skanować, jak jesteśmy, no zrób tu shield. Ok, warto nawet skanować, jak jesteśmy tutaj w systemie, żeby się przyzwyczaić. To nie jest aż taki bezpieczny system. Ok? Więc warto tutaj zobaczyć, kto tu jest. Ok? I do tego się warto przyzwyczaić, żeby po prostu sobie V, klawisz V robić. Jak to zamkniemy, to V i tutaj skanuję. Widzicie to? To jest właśnie V. I to pokazuje, co jest, jacy są wasi sąsiedzi, którzy mogą was zarąbać. Ok? To koniec. A, zrobiłem sobie jeszcze wreck, czyli jak zniszczę jakiś statek kosmiczny, żeby się pokazał tutaj wreckage. Czyli to jest po prostu w Celestial Bodies i to jest wreck. Notabene, jak nie wiemy, jak to znaleźć, a to nam wkurwia, to wtedy piszemy tutaj search, się pokazuje od razu tutaj, nie? Tak samo jak NPC czy coś się pokaże zaraz, może nie NPC, ale na przykład Venture. Okej, nie chce się pokazywać, ale wreck się pokazał, więc <laughs> tak jak nie wiem, gdzie tu znaleźć, to szukamy, no przepraszam. Fighter się powinien pokazać, nie? To zaraz zobaczymy. Okej. Dobra, to było na tyle, więc to było wideo po to, żeby pokazać, że warto też poskanować sobie na V tutaj. Szczególnie w systemach, które są 0,4 i poniżej. To wtedy naprawdę warto. Tu, że tu nic nie widzimy, to nie znaczy, że tutaj nic nie ma, ok? W zasięgu, co nas może zajebać. Teraz widzimy jeszcze, skoro robię to wideo, już to nie będzie takie szybkie, widzimy ten range. Range jest, jak blisko oni są. Ok?
Więc Go-Getter tu jest gdzieś, on jest chyba w stacji. Ponieważ jak nie jest ten, albo jest cloak, okay, albo jest w stacji kosmicznej. Więc wydaje mi się, że w tym systemie takim bezpiecznym w miarę on jest w stacji kosmicznej i po prostu zadokował, jest tam. Tutaj zmieniamy, jak widzimy, jaki jest odległość do tego. Natomiast żeby przeskanować lepiej, to możemy zmienić tutaj, pod jakim kątem my to robimy, nie? Więc najlepiej dla nas nubków robić to na 360 dookoła. Bo lepsi gracze, jak mają lepsze skille, lepsze equipment, to mogą w zależności pod jakim kątem są, wtedy oni skanują na te właśnie pod jakimś tam kątem. Nie? My teraz skanujemy na 360. Okay, zawsze jest dobrze na enemy być, pamiętajmy, enemy sobie zróbmy. No to ja sobie tak zrobiłem. Enemy, górnik, warp 2 i tyle. Górnik zrobiłem sobie jeszcze, dodałem notabene Celestial Body, Asteroid Belty, bo inaczej nie mogłem <laughs> znaleźć tego. I mogę zacząć wypieprzać te General Mining i te ich rzeczy, nie? I zrobić sobie swoje własne. Dobra, do widzenia, do zobaczenia.